Jakie mamy niespełnione potrzeby w onkologii w zakresie leczenia raka jelita grubego?
No to jest przede wszystkim e, najnowszy lek, który pozwoli pacjentom e, po zastosowaniu e, leków w drugiej, trzeciej i czwartej linii leczenia zastosować kolejne leczenie, które będzie w miarę bezpieczne dla nich pod względem działań niepożądanych, wydłuży ich życie i jakość życia będzie znacznie lepsza.
Jak istotna jest jakość życia dla pacjentów paliatywnych w czwartym stadium raka jelita grubego?
Jeśli słyszymy określenie paliatywny, kojarzymy to już z bardzo późnym leczeniem i z bardzo zaawansowanym stadium choroby. Natomiast warto podkreślić, że pacjenci paliatywni mogą być już we wcześniejszym etapie leczenia, tak określani, ale w raku jelita grubego mamy taką dobrą sytuację, że leczenie może trwać wiele lat. Ponieważ my mamy leczenie sekwencyjne, podajemy leczenie w pierwszej, w drugiej, w trzeciej, w czwartej linii leczenia, a czasami mówimy o piątej, więc wydłużamy ten czas życia i ta jakość też może być akceptowalna przez pacjentów. Oczywiście są różnego rodzaju działania niepożądane, ale dzisiaj z nimi możemy sobie już poradzić. Wiemy, jak o nie zadbać i jak pomóc pacjentowi w tym, żeby ta jakość życia była jak najlepsza.
Czy ocena technologii medycznych w Polsce w odpowiednim stopniu bierze pod uwagę jakość życia pacjentów?
Zdecydowanie tak. Były kiedyś takie czasy, że jakość życia w ogóle nie była brana pod uwagę i kiedy my jako organizacje pacjentów podnosiliśmy kwestię właśnie jakości życia pacjentów, że ona jest istotna, to ten głos nie był w ogóle brany pod uwagę. Dzisiaj naprawdę to się zmieniło i zarówno Ministerstwo Zdrowia, jak i Agencja Oceny Technologii Medycznych, oceniając dany lek, bierze pod uwagę jakość życia, a być może nawet czasami jest to bardziej istotne, bo wiemy, że wydłużając życie pacjenta onkologicznego, musimy mu tak naprawdę zabezpieczyć dobrą jakość życia, bo inaczej nie byłoby to, nie miałoby to sensu.
Czy są dostępne wszystkie opcje terapeutyczne dla pacjentów w czwartym stadium raka jelita grubego?
Niestety nie i mamy nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Warto przypomnieć, że jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku pacjenci nie mieli dostępu do trzeciej i czwartej linii leczenia raka jelita grubego. To się zmieniło. Potem weszła immunoterapia, jest dostępna dla pacjentów z niestabilnością mikrosatelitarną i to Powoduje, że pacjenci dłużej żyją, ale też jest leczenie personalizowane, dostosowywane do ich potrzeb, a również do rodzaju tego raka jelita grubego, bo nie mamy jednego raka jelita grubego, ale są różne mutacje, są różne potrzeby pacjentów, również też to zależy właśnie od jego stanu zdrowia, również od tego, jakie ma inne choroby, czyli od tak zwanej wielochorobowości. I to jest istotne, żeby w tych kolejnych liniach wydłużać życie pacjentów. No i tutaj nie jesteśmy na takim etapie, kiedy w tej linii moglibyśmy coś pacjentowi zaproponować. Mamy nadzieję, że to się zmieni. Z ostatnich informacji od dyrektora Oczkowskiego wynika, że możemy być dobrej myśli.
Wiele zachorowań na tego raka jest wśród osób młodych. Dlaczego tak się dzieje?
No niestety to jest wina tak naprawdę no i naszej cywilizacji, w której żyjemy. Jesteśmy bardziej zaawansowani technologicznie, ale mniej sprawni fizycznie, gorzej się odżywiamy, ale też no, zmienia się całe nasze otoczenie. I też warto chyba powiedzieć o tym, że my jako ludzie, jako jednostki nie dbamy o nasze zdrowie. Są programy przesiewowe, chociażby rak jelita grubego, mamy kolonoskopię. Tutaj udział w tym badaniu spadł o kolejne pięćdziesiąt procent, czyli zamiast powiedzmy, nawet żeby to było te dwadzieścia procent, mamy dziesięć procent osób, które zgłaszają się na bezpłatny, bezbolesny, umówiony w dowolnym momencie, w miarę szybkim terminie, badanie, które ratuje życie tak naprawdę, bo jeśli je wykonamy, to wtedy będziemy wiedzieli, czy coś złego dzieje się w naszym jelicie, czy są jakieś polipy, które ewentualnie zostaną od razu w trakcie kolonoskopii usunięte. No i tutaj ci młodzi ludzie są zrozpaczeni, dlatego że oni dopiero zaczynają wchodzić w życie dorosłe. To są często trzydziestolatkowie, to są młode mamy bardzo często, albo młodzi mężczyźni, którzy no, zaczynają tak naprawdę dopiero ten swój dorosły okres w życiu, a przychodzi informacja o tym, że są już w zaawansowanym stadium choroby. Dlaczego tak się dzieje? Między innymi dlatego, że kiedy zgłaszają jakieś problemy, a rak jelita grubego nie daje objawów wczesnych, tylko dopiero późne, więc wtedy nawet kiedy już zgłaszają te objawy, lekarze pierwszego kontaktu nie reagują w odpowiedni sposób, nie wysyłają ich na kolonoskopię diagnostyczną, dzięki której ten rak mógłby być szybko zdiagnozowany, ewentualnie nawet proste badanie F I T, czyli badanie na krew utajoną w kale. Oni, lekarze do nich mówią, pan jest za młody na raka. No i tu jest ten problem, że nie tylko cywilizacja, nie tylko zmiany Nawyków żywieniowych, nie tylko brak, brak aktywności fizycznej, ale również to, że nie reagujemy odpowiednio wcześnie. Dzisiaj wiek już nie jest tym czynnikiem ryzyka dla osób, które mają te pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat, w nowotworach układu pokarmowego na pewno nie. Więc tutaj taki właśnie apel i do młodych ludzi, żeby nie odpuszczali, i do lekarzy pierwszego kontaktu, żeby jednak pochylili się nad tym pacjentem, który przychodzi i mówi, że coś mnie boli, coś się dzieje złego, i częściej wysyłali ich na badania. No teraz mamy też ten program Moje Zdrowie, który zaczyna się od dwudziestego roku życia i warto w ramach tego, bada- tego programu badać się właśnie pod tym kątem.